Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku przerobimy mój strych poddasze w prawdziwe kino. Bardzo podobał wam się odcinek, kiedy robiłam prawdziwe kino w ogrodzie, więc postanowiłam, że tym razem zrobię go na poddaszu, na naszym strychu. I widzę to tak, na pewno chciałabym na tych lampkach tutaj rozwiesić takie prześcieradło. Ja tutaj widzę to tak, prześcieradło piękne i to będzie nasz ekran. Następnie gdzieś tutaj damy projektor, rozłożymy tą kanapę tak do całości. Kupimy kilka dodatków, jak jakieś lampki, kocyk. Kupimy jeszcze jedzenie, piżamy. Chciałabym kupić jeszcze taki stolik do łóżka, żeby było nam wygodnie po prostu. No i oczywiście projektor, bo tym razem kupuję swój projektor, więc lecimy na zakupy. Jestem też mega ciekawa reakcji Matiego na to kino, bo on nie będzie widział całego procesu. Mam nadzieję, że ta reakcja będzie lepsza niż ostatnio. Jestem już w galerii i ja zrobiłam taki mały research, gdzie co mogę znaleźć, więc idziemy na sam początek do Action, bo tam większość rzeczy będzie. Mam taką nadzieję przynajmniej. Na pewno bardzo ciężko jest znaleźć ten stolik do łóżka. On jest chyba tylko w Ikei i to nie zawsze, ale znalazłam rozwiązanie. Zobaczcie na to. Postanowiłam, że wezmę nam taką po prostu tackę i ona też jest super. Na pewno spełni swoje zadanie, więc bierzemy coś takiego. Bardzo ładne. Bierzemy taki ogromny, futrzasty koc. Piękny jest, naprawdę. To będzie nasz ekran. On też ma duże rozmiary, bo chyba dwa czterdzieści na dwa sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że nas nie zawiedzie. Mam nadzieję, że będzie lekki i wystarczający, bo jak nie, to nie wiem, to jesteśmy po prostu w czarnym tyłku, bo nie mam innego pomysłu na ekran, a już nigdzie nie wypożyczę, bo w sumie jest Wielki Piątek dzisiaj, jak ja to nagrywam, więc mam nadzieję, że to się sprawdzi. No i mamy w Pepco klasyczne lampki, więc bierzemy takie dwa opakowania. Zostało nam do ogarnięcia jeszcze tylko jedzenie, piżamy i odbiór projektora, więc idzie nam całkiem sprawnie. Myślałam, że pójdzie naprawdę o wiele gorzej, więc lecimy dalej. Ja nie sądziłam, że największy problem będzie przy wybieraniu piżam, dlatego że wszędzie są jakieś takie paski. Mi się to kojarzy z więzieniem i ja nie chcę takiej piżamy. I naprawdę nie ma w czym przebierać. No zobaczcie, no jakoś tak, mm, jak w paski to chyba tylko ta z Victoria's Secret, tak mi się wydaje, bo to mi się kojarzy z takim smutnym filmem, nie będę nawet mówiła jakim, więc chyba piżamę musimy odpuścić, ale może uda się jakoś inaczej to ograć. Myślę, że to dopiero w domu będę mogła sprawdzić, więc idziemy jeszcze po jedzenie i po nasz projektor. Cała ja pomyliłam sklepy, w którym zamówiłam projektor i pan szuka, szuka, a tam nic nie ma. Ja tak wchodzę na maila, patrzę, ups, to nie ten sklep. Okej, mamy mały, duży problem, a mianowicie okazało się, że jednak mój projektor nie przyszedł do sklepu i przyjdzie najprawdopodobniej dopiero po świętach, w sensie nawet nie najprawdopodobniej, bo raczej go dzisiaj już nie będzie. Także widzimy się za kilka dni. <laughs> Masakra.
No dobra, udało nam się wszystkie rzeczy ogarnąć. Mamy już projektor, mamy już jedzenie, mamy wszystkie dekoracje. Co prawda minęło już kilka dni od ostatniego nagrywania, ale to nic. Zabieramy się za robotę. I powiem wam, że dzisiaj mamy idealną pogodę na taki seans, dlatego że jest szaro, buro, od samego rana pada, więc, więc nawet lepiej się złożyło, że nie było tego projektora wcześniej. <laughs> Największym wyzwaniem dla mnie będzie ogarnięcie tego projektora, podłączenie, zobaczenie, jak to działa, dlatego uznałam, że temu panu teraz podziękujemy i zostawimy to na sam koniec. Po co mamy się dołować, nie? Więc zajmiemy się najpierw dekorowaniem. To najpierw rozłożymy sobie to łóżko. Ja ciebie! Mam nadzieję, że ja nic nie rozwalę do tego czasu. To na razie zrzucamy. A! <laughs> Ała! Jak widać, jeszcze się nie przyzwyczaiłam do skosów. Ale będę miała guza. Kontynuujemy tylko tak, żebym nie trafiła do szpitala może. Bierzemy, bierzemy. Jak to się rozkłada? Nie sądziłam, że rozłożenie łóżka może być tak ciężkie. Trzeba to trochę przesunąć do tyłu teraz. Tutaj wyciągamy nasz asortyment. Otwórzmy teraz razem nasz piękny kocyk, który kupowaliśmy. Nie mogę się doczekać, zobaczyć, jak on wygląda. Myślę, że Tessa też chyba nie może. Zostaw, to nie dla ciebie. Uwaga! Ja ciebie! Ale on jest ogromny! Zobaczcie! Yeah! Super, on nam zrobi świetny klimat. Ale fajny misiu. Złaź stąd! Już będą czarne kłaki od ciebie. No chyba, chyba to łóżko jest już zarezerwowane przez kogoś. Chyba nie będzie dzisiaj kina, co? Zejdź, Tessa. No dobra, jednak dam wam nagrać. <laughs> No jak dla mnie to rewelacja. Kochani, mała zmiana planów. Uznałam jednak, że te jaśki sypialni zdecydowanie lepiej wyglądają niż te poprzednie. No zobaczcie, no elegancko to teraz wygląda. Więc zostawimy to tak. Tutaj podłączymy sobie naszą pierwszą lampkę. I ona będzie nam dawała super klimat wieczorem takiej poświaty. Pokażę wam jeszcze raz, jak zgaszę wszystkie światła. Super to wygląda. Teraz zrobimy klimacik. Tutaj właśnie widziałam nasze lampki z Pepco, żeby, wiecie, tak się rozświetlały na tej barierce. Mam nadzieję, że ten drapek dla Lali nam nie będzie przeszkadzał, ale chyba nie. Mam nadzieję, że wszystko z tym projektorem i naszym ekranem będzie w porządku i że uda mi się to samej ogarnąć. Bo ostatnio Mati, operator, mi w tym pomagał. Ja jestem mało technologiczna niestety, ale no muszę sobie poradzić tym razem sama.
Zobaczcie, co my tu mamy. Ja mam wrażenie, że nigdy za wiele takich lampek. O, ej, ta barierka jest idealna na takie lampki. One chyba tutaj zostaną już. No super! No wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Zaraz dam jeszcze baterię i jak zgasimy światło, to zobaczymy wszystkie lampki. Tą poświatę, te lampki. I jeszcze tutaj będę musiała trochę poustawiać nasze światło, chociaż nie jestem pewna, czy je wykorzystam, bo tutaj pamiętajcie, że będzie nasz ekran. Tak, tu. <laughs> Udało mi się ogarnąć. No spójrzcie, taka nasza perspektywa będzie. Ogarnijmy teraz nasze jedzonko. W ogóle zauważyłam, że jest pęknięta ta tacka. Ja, szkoda, ale na szczęście na tą okazję nam wystarczy taka, więc dajemy to. Proszę bardzo, popcorn. Z- zostaw to. Ty masz alergię na kukurydzę. Jedna kola, druga. I jeszcze kupiłam sushi. Nie widzieliście tego, ale mamy jeszcze sushi, więc myślę, że to też zrobi nam robotę fajną. Te jeszcze mam pałeczki. Raz, dwa, M M S-y. Tutaj do miseczki sobie przesypię. Kurczę, ale to pięknie wygląda, jak naprawdę z jakiegoś Pinteresta. Damy to tutaj i zostały nam jeszcze ciastka. Chciałam je wyłożyć właśnie na takim talerzyku, ale nie wiem, czy mi się to zmieści tutaj. Może gdzieś obok położę po prostu. Jak one są ładnie zapakowane w ogóle. Pięknie to wygląda, naprawdę. Zobaczcie sobie teraz tak. Oczywiście jeszcze tutaj będziemy sprzątać i jeszcze resztę robić, ale już elegancko to wygląda. Dobra, już żarty się skończyły. Musimy się zająć naszym ekranem i projektorem, ale jak to Mati mówi, najpierw przerwa taktyczna. Musimy się nawodnić. Się tak zmęczyłam, to jest tak gorąco na tym strychu, poddaszu. No dobra, jeszcze sobie posiedzę z pięć minut i lecę dalej. Najpierw potrzebuję, po pierwsze to otworzyć, to prześcieradło. Myślę, że możemy zacząć od tego. I muszę zrobić dziurki na jej długości, tak żeby przeszły mi te trytytki. Kurczę, nie wiem, ile muszę dziurek zrobić. Hmm. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydaje mi się, że cztery. Ale w jakich odległościach to ja nie wiem. Ja ciebie, to jest grubsza akcja. Mam nadzieję, że w ogóle to prześcieradło będzie dobre. Na pewno jest ono duże. Bardzo. I powiesimy je tak, czyli ja muszę gdzieś tutaj, o tu, zrobić te dziurki. W ogóle myślę, że chyba będę musiała zrobić jednak pięć dziurek i rozwiesić je dokładnie na każdej z tych lamp, bo to jest po prostu takie długie, więc myślę, że zacznę od samej krawędzi jednej i drugiej i najpierw rozwieszę to, żeby wiedzieć mniej więcej, gdzie resztę dziurek zrobić. Więc lecimy.
O kurczę, ale malutkie są te trytytki, widzicie to? Ja mam nadzieję, że to jest wystarczająco na te lampy, że będę w stanie w ogóle je objąć nimi, bo w sumie tego to nie przemyślałam. <laughs> No wiecie, ja się dopiero uczę w tych budowach wszystkich. To, kochani, będzie gruba akcja. Uwaga! Udało mi się, tylko czy ja w dobrą stronę to zrobiłam teraz? Tak! Ej, zobaczcie! To wygląda, jakby się miało udać. Ej, normalnie się tak podekscytowałam teraz, bo wygląda to dobrze. Ej, wydaje mi się, że to naprawdę rewelacyjnie wygląda. No zobaczcie. Tylko nie cieszmy się jeszcze tak wszyscy, bo została nam najtrudniejsza i najważniejsza rzecz do zrobienia, czyli ogarnięcie tego projektora i ja się naprawdę cykam. W ogóle nie wiem, jak się za to zabrać, ale myślę, że musimy najpierw to otworzyć i tym razem przeczytam instrukcję obsługi. Okej, wygląda to na całkiem proste. Mam nadzieję, że nie pomyśli, że to jest PlayStation. <laughs> Bo to by był zawód miesiąca. Już się wystraszyłam, że kabla nie ma, miał być. Ja cię, czemu ktoś to w ogóle tak głęboko schował? Dobra, ale mamy wszystko. Jeden kabelek podłączony. Jednak zły kabelek podłączony, przepraszam bardzo. Wiedziałam, że coś mi tutaj śmierdzi. Okej, ogarnęłam sytuację. <laughs> Jak widzieliście po mojej minie. Miałam mały problem, a mianowicie jest tylko kabel zasilający, ale nie ma kabla, którym mogę podłączyć projektor do laptopa. Mam nadzieję, że to, co znalazłam, będzie <laughs> wystarczające. I ogarniamy jeszcze naszego pilocika. O. Dobra, pilocik powinien działać. Teraz czy nasz kabelek zadziała? Okej, mam nadzieję, że ta końcówka będzie działać przy Matiego laptopie, bo na pewno do mojego laptopa nie mamy żadnego podłączenia niestety, więc będę musiała skombinować jego laptopa i chyba, chyba będzie nam działać, nie wiem. <laughs> Dlatego to jest takie stresujące dla mnie zawsze. Słuchajcie, zostałam uratowana. Okazało się, że mój laptop jednak ma takie wejście. I tada! Dobra, mamy podłączone. Włączamy go. Uwaga! Co mi tu znowu nie pasuje? Mamy kabelek podłączony tu elegancko. Tu mamy podłączone do kontaktu. Chyba że to tutaj nie styka. Kurczę no. Ja tego nie rozumiem. Czemu mi to nie działa? Czekajcie.
O, źle podpięłam kabel, ale dobra, śmiga już. Chyba się włączyło. Działa! Działa! Teraz spróbujemy odpalić mojego laptopa i spróbujemy odpalić nam Netflixa. Co się dzieje? Tylko jest za jasno jeszcze, bo mam tutaj lampę włączoną, ale widzę już na tym ekranie naszym. Widzicie? Jest tutaj ekranik. Jeszcze nie wiem, co tam jest napisane, bo przez to okno jest tutaj po prostu za jasno, ale zaraz to ogarniemy. Zaczekamy z pokazaniem całego tutaj pokoju i seansem do wieczora. Kochani, zrobiło nam się już ciemno. Dodałam jeszcze jedną lampkę i mamy tutaj taki klimacik. Zobaczcie sami. Będziemy sobie tutaj tak leżeć. Tu mamy jedzonko i proszę bardzo, ja ciebie, mega to wygląda. Chodź, Mati!
Idę! Wow! Co tu się podziało? Ale wykminiłaś, skarbie.
Tak, podoba ci się?
O, pięknie. Ten słonik trochę niebezpieczny.
Nie, on się tam trzyma.
Ale ślicznie, w ogóle te, te gwiazdki, jaką robotę robią. I w ogóle widzę, że jedzonko nawet zapakowałaś.
No oczywiście, jak to kino bez jedzenia?
Widzę, że nawet kinowe popcorn. Czadowo. Mogę się tu położyć?
No oczywiście!
Ej, my nie rozkładaliśmy tej kanapy. Dzisiaj cały dzień słucham stuki, puki, jakieś krzyki. Raz nawet brzydkie słowo usłyszałem.
Nieprawda!
Sushi nawet wzięłaś, skarbie, ślicznie to jest. Ale zrobiłaś kawał dobrej roboty i widzę, jak bardzo się starałaś. Ta poświata, światełka, naprawdę super.
Tak. Nawet Lala przyszła, dzień dobry!
Ale wiesz co? Ten projektor i to tutaj cały sufit, sztos totalny.
Co nie? Ja cała jestem w szoku, jak dobrze to wygląda!
No, no, z tą pochyłą ścianą jeszcze, co nie?
No, powiedz, które kino bardziej ci się podoba? To czy ogrodowe?
To. Dlatego, że tutaj, dlatego, że tutaj sąsiedzi nie będą patrzeć, co oglądamy sobie, nie?
Tak! Czyli udało nam się! To co, oglądamy?
Oglądamy. Teraz zauważyłem, <laughs> że nasz ekran jest taki <laughs> pofałdowany trochę, lekko zdeformowany, ale ogarniemy, prawda?
W sensie, że mały?
W sensie, że mały...
No ja nie umiałam tego zrobić. <laughs>
Spokojnie, skarbie, i tak jest pięknie, ogarniemy to.
Ja i tak tu wiesz, jak długo uruchamiałam to.
No bo no to będzie ciężko oglądać.
<laughs> A nie narzekaj.
Kino, kino piękne, ale jednego szczegółu nie przewidzieliśmy.
<laughs> Cicho tam.
No, a damy radę.
Udało się ogarnąć.